Elo 520, nic mi się nie stało oprócz wstrząsu mózgu i połamanej nogi, ale to szczegół, po całym tygodniu chyba jest już pan Poncyliusz w swoim sklepie, mam taką nadzieję. Muszę się jakoś dostać pod swój dom, żeby wziąć auto. Wiem, pójdę na skatepark i zabiorę rower jakiemuś laosowi. Dobra, jedziemy na chatę. Zapieprzam jak Maja Włoszczowska. Przydały się nauki oni. Korde Heniek, oddam ci pieniądze za tego pistoleta na wodę po wypłacie matki. No i na miejscu. Zapomniałem, ten rower ma tylko hamulec na przód. Widzicie tą na wprost maszynę, tak tą, no to moja bryka nowa, tamta się rozwaliła i oddałem Czesiowi skątek, wziął ją na wozek i poszedł. Dora, koniec pitolenia, jedziemy do Poncyliusza. Widzieliście tamten samochód podczas jazdy żygał, ale hardcore. Jesteśmy. Stok pok co, przepraszamy, ale sklep został zamknięty, ponieważ splajtował, przepraszamy. Idę na tyły, może go znajdę w magazynko. Słyszę coś, ty Peterson, musimy zabić Bogumiła, on chyba wie, że my zabiliśmy Stefka, no to ty Poncyliusz się tym zajmij i sprzątnij go. A oni mnie chcą zabić, a uciekam. Jeszcze mnie jakiś dopek stoknął. A jak on jeszcze zabije moją matkę, a nie tylko nie mamę. Wypad już koniec, idę się przygotować na najgorsze, wezmę z mojego schowka parę zabawek, dobrze, że nie wiedzą, że moja matka pracuje w Ciochlandzie. Dobra oknara.